Trzeba pamiętać, że judaizm nie jest księgą Starego Testamentu, jest księgą Talmudu, który interpretuje Stary Testament przewrotnie jak faryzeusze. Nowy Testament interpretuje Stary Testament w świetle wypełnionych proroctw w Jezusie Chrystusie. Judaizm jest kontynuacją synagogi szatana, która odrzuciła Chrystusa, i Talmud wyraźnie wskazuje Chrystusa jako fałszywego Mesjasza, chrześcijan jako odstępców i siebie jako naród wybrany, który ma rządzić innymi. Dlatego w ścisłym znaczeniu ten dialog, jaki prowadzimy, jest, nie wiem, jednostronny, tak? W każdym razie dla mnie lepsze słowo fikcyjny. W każdym razie jedno jest pewne. Ruch syjonistyczny został powołany do spełnienia tych idei. I ostateczny cel tego ruchu jest zawarty w jego nazwie. Ruch syjonistyczny, Góra Syjon, odbudowa trzeciej świątyni. Kiedy zobaczycie ohydę spustoszenia tam, gdzie jej być nie powinno, wiedzcie, że ten czas nadszedł. Bóg nie dopuścił do odbudowy świątyni, którą opuściła chwała Jahwe, dlatego stała się ohydą spustoszenia, bo kiedy zasłona rozdarła się na dwoje, chwała Jahwe opuściła świątynię. I odbudowa ohydy spustoszenia została pokazana jako jeden z głównych znaków czasów ostatecznych. Dlatego mówię, oczy zwrócone na Rzym i na Jerozolimę. I znamy na przykład projekt Wielkie Niemcy, tak? To jest ta sama szowinistyczna idea, tylko w ramach rasy aryjskiej, a tu w ramach bycia ludem wybranym, czyli złe zrozumienie wybraństwa w duchu pychy, w duchu szowinizmu. A więc odbudowa państwa Izrael, odbudowa świątyni, stworzenie Wielkiego Izraela i panowanie nad światem. Wiele wskazuje na to, że kryzys imigracyjny jest między innymi stworzony po to, żeby wyemigrowali ludzie, żeby nie trzeba było getta jak dla Palestyńczyków budować, tylko po prostu, żeby jak najwięcej ludzi opuściło ten teren, później zostaje tylko tam wejść na gotowe i nie trzeba z nikim walczyć czy zamykać w jakichś gettach, tak? A przy okazji można dwie pieczenie przy jednym ogniu, czyli trzy, bo stworzyć kryzys imigracyjny w Europie i wprowadzić piątą kolumnę dla dżihadu.